Generalnie powinienem być bardzo zadowolony z, z tego konkursu, bo już dawno nie pchałem tak daleko, natomiast no, oczywiście myślałem, że, myślałem, że już taki wynik e, pozwoli mi wygrać. Natomiast Filip Michajlewicz z, z Chorwacji e, to, to zwycięstwo mi wydarło jeden centymetr. E, no cóż, to taki, taki, taki sport, jakby ja chcę wyciągać wnioski. E, znowu te dwa pchnięcia, które mogłem, w których mogłem odpowiedzieć mi, e, Filipowi, gdzieś tam e, znowu chciałem zrobić coś więcej niż potrafię, zamiast pchać na, jakby na swoim poziomie, bo, bo podejrzewam, że to pchnięcie na dwadzieścia jeden osiemdziesiąt trzy nie było w stu procentach udane, bo owszem, było dobre, poczułem, że trafiłem, natomiast no to na pewno nie jest mój maks, to, jest na, to na pewno nie jest e, mój limit i wiem, że mogę pchać dalej, także e, wyciągam wnioski i, i, i czekam na następne starty. Ja raczej wolę wygrywać i raczej wolę mieć klarowną sytuację i prowadzić, a jak ktoś mnie jakby, mm, nie powiem, że mnie to jakoś tam deprymuje, czy, czy, czy się spinam, ale wolę wygrywać, wolę wygrywać niż być przepychanym. Podejrzewam, że jutro będę się bardzo cieszył z tego wyniku. Na razie jestem trochę wkurzony, bo, bo przegrałem o centymetr, ale, ale ogólnie no to jest bardzo dobry wynik. dwadzieścia jeden osiemdziesiąt trzy to jest naprawdę kosmos. Myślę, że to jest w dziesiątce moich najlepszych wyników w ogóle w karierze, więc, yy, więc to jest naprawdę super wynik, ale no tak jak mówię, na razie jestem trochę wkurzony, że, że, że nie wygrałem. Jakby pod względem psychicznym i takim motywacyjnym to jest, jest, jest elegancko, jakby nie mam, nie mam żadnych zastrzeżeń i chce mi się, trenuję naprawdę z uśmiechem na twarzy, robię wszystko, co, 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 co jest w planie. E, sprawia mi to radość przede wszystkim, to jest tego, to, z tego się najbardziej cieszę, że po prostu e, nie jest to dla mnie męczarnią, tylko po prostu ja chcę to robić i ja się po prostu z tego cieszę. E, natomiast no, zdrowotnie oczywiście mogło być lepiej. E, powiedzmy, że w skali od jeden do dziesięciu jestem na takie cztery i pół zdrowy, ale, ale to, to nie przeszkadza mi, żeby, żeby gdzieś tam pchać daleko. To nie są takie kontuzje, które mnie wykluczają na sto procent z treningu. E, ale cóż, no jakby do Belgradu jest jeszcze trochę czasu. Teraz podejrzewam, że tata mi znowu trochę dołoży treningu, żebym się trochę podjechał. Później będziemy e, wyluzowywać i, i, i w Belgradzie powinno być bardzo dobrze.